Rozmawianie na ekranie. Dzisiaj odcinek Dotknij mnie.
No, dotknij mnie, Aga.
<laughs> No jak to jest właśnie z tym dotykiem, Kasia, u ciebie?
<laughs> Dotyk to jest w ogóle mój język miłości, dlatego ja potrzebuję być dotykana i potrzebuję dotykać. I nie wyobrażam sobie w ogóle życia bez tego, bez przytulenia, bez głaskania, bez wtulania się, spania gdzieś blisko. No to dotyk jest bardzo, bardzo ważny dla mnie.
Cudownie, aż się rozmarzyłam, jak tak mówisz o tym przytulaniu, głaskaniu i wtulaniu się. Dla mnie dotyk też jest bardzo, bardzo ważny. A niestety w ostatnim czasie, poprzez pandemię też między innymi, żyjemy w takich okolicznościach, gdzie tego dotyku jest mniej, gdzie się ludzi straszy takim bliskim kontaktem z drugą osobą, gdzie dzieci zamiast tam się bawić w błocie, przytulać i turlać po trawie <laughs> razem, tak? Chodzą w maskach i tam dają sobie żółwiki w najlepszym wypadku i spotykają się przed ekranem. Zresztą co jest takim trendem ostatnich lat, tak czy inaczej, że siedzą nawet w tym samym pokoju albo przy tym samym stole w restauracji i piszą do siebie na telefonie. No jest to niepokojące zjawisko, a dotyk jest niesamowicie ważny w naszym życiu. Ma bardzo wiele poza tą funkcją przyjemnościową, która jest no, fantastyczna, tak, pełni również inne funkcje w naszym życiu.
Ale zacznijmy od tego w ogóle, że dotyk to jest w ogóle pierwszy język, którym się posługujemy.
Tak. Czułość, dotyk, dzieci nawet zadbane w sensie, że mają co jeść i się wyśpią i są przewinięte, ale nie przytulane, no się nie rozwijają, a nawet były takie niestety eksperymenty robione, umierają. Także my naprawdę potrzebujemy dotyku i bliskości drugiego człowieka do życia. A nawet jeżeli to nie jest człowiek, to niech to jest zwierzę, kot, pies, tak, ale potrzebujemy drugiej żywej istoty.
No dobra, ale coś się takiego dzieje w ogóle w człowieku, że ten dotyk z wiekiem w procesie socjalizacji w jakiś sposób staje się podejrzany albo nacenzurowanym.
Ja myślę, że to zależy rzeczywiście od społeczeństwa, bo to nie wszędzie jest tak jak w Polsce, <laughs> że on zanika. Poza tym ostatnio chyba taka nawet miałam klientkę na rozbrajanie ciała i ona mówi, nie wiem jak to się stało, że właśnie w tym życiu dorosłym dotyk stał się tylko właśnie między partnerami jest dozwolony i tylko z podtekstem seksualnym jakby. Ja myślę, że tutaj bardzo dużo relacji właśnie pada, potyka się o to, że ten dotyk jest kojarzony od razu z seksualnością. Kiedy on tak naprawdę jest potrzebny właśnie do tego, żeby rozluźnić nasz układ nerwowy, żeby pomóc nam obniżyć poziom stresu, którego jest naprawdę, powodów do stresu mamy naprawdę bardzo dużo, a już teraz w obecnej sytuacji geopolitycznej to w ogóle. Więc to przytulenie, spojrzenie w oczy, wtulenie się, o którym ty mówiłaś, pozwolenie, żeby ktoś nas pogłaskał i głaskanie innych, to jest naprawdę zbawienne, tak? To gdzieś tam uruchamia tak naprawdę, jeżeli to jest bezpieczny dotyk, dobry, karmiący dotyk, to to uruchamia w tym systemie układu nerwowego autonomicznego to socjalne zaangażowanie i pomaga wyciszyć wszelkie stresy, tak? Pomaga ukoić układ nerwowy, pomaga nam powrócić do takiego normalnego stanu bycia, a wręcz dobrostanu. I dlatego dotyk jest niesamowitym lekarstwem, narzędziem. Jak to się wydarzy, to od razu wzrasta nam taka odporność organizmu, tak? Czyli jesteśmy bardziej odporni na choroby, robimy się bardziej odporni na stres, lepiej śpimy. Jak się wytwarzają, pod wpływem dotyku się wytwarzają też tam różne hormony, neuroprzekaźniki, które się wiążą ze szczęściem tak naprawdę, z rozluźnieniem, z odpoczynkiem, z regeneracją organizmu, więc to są po prostu same plusy. Oczywiście warunkiem jest to, że ten dotyk jest troszkę chciany chociaż, tak, że jest bezpieczny, czyli że ustaliliśmy swoje granice w taki sposób, że czujemy się bezpiecznie, że możemy puścić kontrolę i się poddać.
Okej, ja ci przerwę jeszcze na chwilę, bo zanim przejdziemy do tego, żeby się czuć bezpiecznie w dotyku, to pogadajmy jeszcze o tym, dlaczego się nie czujemy bezpiecznie.
No. No to dlaczego?
Co się takiego wydarza w naszych życiach, że ten dotyk kojarzy nam się albo właśnie z czymś, co jest stricte erotyczne i przeznaczone tylko dla partnera, partnerki, albo co się takiego wydarza, że no mamy jakoś pod górkę, że nie lubimy być dotykani, że nie lubimy być przytulani.
<laughs> No to powiedz, jak to u ciebie jest, jak ty czujesz, że skąd się to bierze?
No nie wiem, no ja mam takie doświadczenia na przykład niezbyt przyjemne z lekarzami, gdzie ten dotyk, gdzie to ciało jest w ogóle, a szczególnie strefa intymna jest traktowana no jak, to powiem to, jak mięso, tak?
No.
Że jak po prostu kawałek mięsa. Bez obecności, bez No jakiegoś szacunku.
No tak może być, tak, ja też jakieś tam doświadczenia tak podobne mam, natomiast też miałam duże szczęście, że niektórzy lekarze są naprawdę tacy bardzo uważni na to. Natomiast parę lat temu wzięłam udział w takich kursach organizowanych przez Self-Cervix i tam rzeczywiście to są takie programy dla kobiet, one powstały szczególnie dla tych kobiet, które straciły czucie po jakichś zabiegach na szyjce macicy, żeby przywrócić, one dotyczą rzeczywiście szyjki macicy i przywrócania czucia i tych orgazmów takich szyjkowych i tak dalej. I tam bardzo dużą częścią programu też się mówi o tych mikrotraumach wynikających właśnie z badań ginekologicznych na przykład. I tam się zachęca kobiety do tego, żeby przejęły inicjatywę, żeby mówiły, ok, kiedy spekulum może wejść na przykład do pochwy. Ja wiem, że to nie jest teraz temat dotyku, ale jak wyciągnęłaś lekarzy, to myślę, że warto o tym powiedzieć. Albo nawet zachęcane do tego, żeby same tego dokonywały, tak? Czyli same we właściwym dla siebie momencie gdzieś tam dokonywały tej penetracji jakimkolwiek tam urządzeniem i dopiero potem przekazywały to wszystko lekarzowi, ale żeby były w mocy tutaj, żeby nie popadały w taką bezradność i takie podporządkowanie i instrumentalne traktowanie, bo to powoduje rzeczywiście też mikrotraumy i bardzo dużo takich problemów czasami z czuciem, z przyjemnością wynika też właśnie z tych badań ginekologicznych, które tam gdzieś mogą być. Jak mówię, ja miałam doświadczenie z różnymi lekarzami i takimi, którzy byli bardzo na to uważni i takimi, którzy no, byli zupełnie nieuważni na to, także też wiem, że to może być traumatyzujące. Tak, to jest tylko jedna gdzieś tam sfera też. Natomiast mi się wydaje, że też no, jest to jakieś wychowanie, są to pewne standardy, nasz krąg kulturowy taki mocno, gdzie się ciało i seksualność się piętnuje też religijnie, tak, na tym poziomie, powoduje to, że my właśnie, że nie wolno nam się dotykać, że nie wolno nam się nawzajem dotykać. W innych kręgach kulturowych tak nie jest. W tych kręgach jakichś takich latynoskich, czy nawet południowoeuropejskich, typu Hiszpania, czy tam Włochy, w Indiach to ten dotyk jest dosyć powszechny, nie tylko między kobietami, ale też między mężczyznami, tak? I w takich kręgach kulturowych, gdzie tego dotyku jest dużo, czy tam nie mówię już nawet o Afryce, gdzie dotyk jest dosyć powszechny, jak mi się wydaje, niezależnie od płci, nie ma takich tam homofobii, obostrzeń innego rodzaju, to ludzie nie są też tacy wygłodnieni tego dotyku, że jak oni ten dotyk dostaną, to od razu im się tylko kojarzy z jednym, tak? Natomiast tak, to też można zmieniać. Dotyk jest dla nas naturalny, jest karmiący, jest rozładowujący napięcia.
I w związku z tym ja myślę, że rzeczywiście powinno go być więcej. Natomiast żeby go było więcej, to też trzeba się przełamać, tak? Trzeba przełamać te schematy myślenia, które mówią, o nie, no jak ja się dotknę, no to co będzie potem, tak? No i po to trzeba się też nauczyć rozmawiać i stawiać granice i mówić o swoich potrzebach.
Ja bym nie chciała, żeby ktoś się przełamywał, szczególnie na naszych zajęciach.
<laughs> Bo <laughs>
Chciałabym, żeby po prostu móc porozpoznawać te swoje przekonania i uwarunkowania i te kody, które nosimy.
A ja właśnie mówię o przełamywaniu w tym sensie, że trzeba to rozpoznać i zobaczyć, że to jest tylko jedno bardzo wąskie podejście do tematu i zobaczyć, co się stanie, kiedy ja się otworzę na coś więcej.
Mhm.
Tak? Więc jak najbardziej dotyk może być cudowny, przyjemny, ekstatyczny i wcale nie musi być przy tym seksualny.
No dobra, no to pogadajmy jeszcze o tym poczuciu bezpieczeństwa w tym dotyku. W takim i takim nieerotycznym zupełnie, i w takim erotycznym. Czy coś jest gdzieś jest wspólny mianownik?
To na chwilę cię przerwało, nie wiem, czy to u mnie, czy u ciebie internet się zawiesił, ale już jesteś. Czy mogłabyś powtórzyć pytanie, bo cię wycięło po prostu.
<laughs> Ja
<laughs>
chciałabym wrócić do tego poczucia bezpieczeństwa w ciele i jakby gdzie, w jaki sposób, gdzie jest to poczucie bezpieczeństwa, jak sobie je zapewnić w dotyku i zarówno w takim dotyku, który jest nieerotyczny, który jest po prostu bliski i ciepły, mógłby być, i też w takim, który jest erotyczny, jest partnerski, tak?
Mhm.
Gdzie jest ten punkt wspólny, gdzie jest to poczucie bezpieczeństwa?
Ja tak czuję, że to trzeba rzeczywiście po pierwsze czuć ciało, bo ciało nam bardzo dużo mówi. My czasami, ponieważ mamy pewne uwarunkowania, tak, dziewczynki mają tam uwarunkowania, że mają służyć innym i że kobieta ma być dla przyjemności mężczyzny. Ja wiem, że to się zmienia w tych młodszych pokoleniach, ale w tych starszych pokoleniach to jeszcze dosyć mocno funkcjonuje, tak. I to może być tak, że z głowy my chcemy, albo nie chcemy kogoś zranić, albo z głowy nam się wydaje, albo właśnie nam się wydaje, że broń Boże nie możemy dać się dotknąć, tak, bo to może w obie strony skutkować. Natomiast jeżeli my wejdziemy w ciało, wejdziemy w taki kontakt z ciałem i poczujemy, czy tam na myśl na przykład o dotyku, i tu podkreślę, z konkretną osobą w konkretnym czasie, bo to może się różnić od osoby do osoby i też od momentu do momentu z tą samą osobą.
Czy my czujemy jakieś, wiesz, coś w stylu otwarcie, rozluźnienie, ciepło, takie mrowienie, które jest przyjemne, ekspansję, tak? No to są wszystkie takie odczucia w ciele związane raczej z rozluźnieniem i z przyjemnością, będą nas informować o tym, że to jest raczej tak, tak? Że tam coś jest, na co ja mam zgodę i przynajmniej na tym poziomie fizycznym nie czuję się zagrożony, jest pewne otwarcie i jestem w takim karmiącym aspekcie naszego układu nerwowego, swojego układu nerwowego. A tam, gdzie się pojawi jakieś spięcie, zaciśnięcie, skurczenie, tak, napięcie tego rodzaju.
To jeszcze mogą być to bardzo subtelne wrażenia, to nie muszą być to aż tak, jak pokazujesz.
<laughs> Ale mogą też być takie i czasami nawet takich nie słuchamy.
Mhm.
Więc właśnie to wsłuchanie się w ciało jest bardzo ważne i pożyteczne, bo nas informuje o tym, w którym miejscu my się w tej chwili znajdujemy. I czasami to nawet jak się jakieś napięcie pojawia, to nie musi znaczyć, że to jest nie i koniec i nie, chociaż może. Może znaczyć, że okej, ja się nie czuję do końca bezpiecznie, i wtedy należy się zastanowić, czego ja potrzebuję, żeby się poczuć bezpiecznie i żeby się otworzyć, tak? Bo czasami to jest jakiś tylko element układanki, którego brakuje, żeby to takie nie wiem albo nie, zmieniło się rzeczywiście na tak. Natomiast chcę też podkreślić, <laughs> ponieważ sama się nawet z tym w życiu spotkałam, to już jest wiele lat temu, jak mi właśnie ktoś przekracza moje granice, ja mówię raz nie. Ha, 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 hi, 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 hi. Za chwilę znowu mówię drugi raz nie. Trzeci raz nie, to już się za przeproszeniem wkurwiłam, że takiego słowa użyję i pokazałam trochę zęby. A tu mi mężczyzna mówi na to, ach, no bo kobiety tak zawsze grają i u nich tak, nie to znaczy tak i w ogóle, no to już byłam bardzo zła w tym momencie, <laughs> że to tak wcale nie jest, ale gdzieś tam są takie przekonania, tak, że tak może być, więc tak, jeżeli się pojawia nie, to bezwzględnie należy je zarespektować, szczególnie jak się uczymy tych granic dopiero, bo to jest inaczej jeszcze w takich sytuacjach, gdzie już jesteśmy mistrzami swoich granic i potrafimy jak ninja po prostu te wszystkie subtelności wyłapać i powiedzieć nie i złapać kogoś za rękę, zanim nas dotknie, jak tego nie chcemy, nie? To wtedy możemy się bawić z przesuwaniem granic, ale większość ludzi, przeciętnych ludzi to się musi tego dopiero uczyć, więc jak jest nie, to to nie musi być bezwzględnie uszanowane i ewentualnie w momencie, jak się zatrzymaliśmy, w momencie, jak to nie zostało uszanowane, to możemy się przyjrzeć, co za tym nie stoi, czy to jest jakaś automatyczna reakcja, czy to jest lęk przed czymś, czego nie znam, czy przed tym, że coś się wydarzy, a być może w ogóle ktoś, kto nas dotyka, nie ma takich intencji, tak? Czy chodzi o wyjaśnienie jeszcze jakichś elementów granic, czy tego, co właśnie będzie się działo, tak? To może być bardzo dużo różnych rzeczy.
które się na to składają, że to jest nie. Natomiast jeżeli na koniec takiego badania tego się okaże, że to nie, to jest jednak nie, no to przy tym zostajemy, nie? I takiego uczenia i bawienia się tym wszystkim i też doświadczania, bo same wiemy z naszych warsztatów, na które Was za chwilę zaprosimy, <laughs> że jak człowiek się otworzy i się poczuje bezpiecznie i da się dotknąć, to potem w ogóle nie chce z tego wychodzić, bo to jest naprawdę na tak kojące, rozluźniające, karmiące, że po takich dotykankach na przykład, a następne są w piątek, o której? O 18, o 19?
O 18.
O 18, to potem nikt nie chce z nich wychodzić, <laughs> bo po prostu jest taki luz i taka przyjemność i tak ludziom jest dobrze. Ale tak, ale najpierw trzeba przejść przez taki, no właśnie, nauczenie się tego, czy ja tu jestem bezpieczny, czego ja potrzebuję, jak chciałbym być albo chciałabym być dotykana, tak? Poproszenie też o to, albo skorygowanie, jeżeli dotyk nie jest taki, jakbyśmy chcieli, to poprawienie. Niedawno miałyśmy taki warsztat gdzieś tam też dla kobiet i tam też mieliśmy masaż dotyk i wiem, że ty na przykład zaproponowałaś z olejem, a ja na przykład nie chciałam z olejem, tak? I dla mnie to było super, że było bez. Jak inni chcą z olejem, a ja tam chcę takiego dotyku właśnie, chciałam wtedy, nie naolejowanego i się cieszę, bo dobrze mi zrobił ten dotyk, tak? Pod wieloma względami.
No to ja jeszcze zanim zaprosimy na warsztat, to jakby bo tych rodzajów dotyku też jest wiele, tak? My się tutaj na warsztatach eksperymentujemy z tym, jak to jest, kiedy ktoś dotyka nas mocno, głęboko albo bardzo delikatnie, albo jakimiś piórkami, albo kamieniami, co jest przyjemne, a co nie, jak w ogóle reagować na to, jak reagować, żeby się ktoś nie obraził, że coś się nam, że on nam to daje, a my tak niekoniecznie, albo też, żeby nie wytrzymywać tego, co jest naszym doświadczeniem, kiedy przyjmujemy jakiś dotyk. I fajnie też to wiedzieć. Po prostu.
Znaczy ja myślę, że kontekst jest bardzo, bardzo, bardzo ważny, tak? I to poczucie bezpieczeństwa. Były takie doświadczenia robione na myszach, już nie pamiętam, już tam tych części w mózgu nie wymienię, bo to dawno było, jak czytałam. W każdym razie zrobili taki eksperyment, że myszy miały trzy przestrzenie takie i w jednej przestrzeni to była taka przestrzeń super laboratoryjna, jaskrawe światła, głośna muzyka, taka nieprzyjemna, nawet tam sprecyzowano w tych badaniach, że to Iggy Pop leciał z jakimś tam takim hałasem, czyli takie bardzo nieprzyjemne, nieprzyjemne warunki, nie? W drugim pokoju były takie średnie warunki, czyli takie normalne, Normalne światło, normalne coś tam, nie za głośno, nie za cicho. W trzecim było tak przytulnie i miło dla myszy, jak w brzuchu mamy w ogóle i coś tam. No i te myszy, tym myszom jakby tutaj dawano różne bodźce i to też się odnosi do dotyku, że w tym przeciętnym takim środowisku to jedne bodźce wywoływały takie, jak się mysz poczuła, jak układ nerwowy poczuł się bezpiecznie, to to było takie, a co to jest? Ciekawe, ciekawe co to jest, nie? A jak był taki bodziec, że się układ nerwowy nie poczuł bezpiecznie, to reakcja była taka, o Boże, co to jest, nie? Weź to ode mnie. Natomiast w tym środowisku takim laboratoryjnym, z głośną muzyką, z jaskrawym światłem, z brakiem spokoju, to właściwie prawie każdy bodziec, i ten przyjemny, i ten nieprzyjemny, był odbierany jakie, o Boże, co się dzieje, weź to ode mnie. A w tym środowisku, takim jak w brzuchu mamy, tak, takim przytulnym, bezpiecznym, cichym, przyciemnione światło, coś tam, to nawet te bodźce, co w średnim środowisku się wydawały takie, nie wiem, co to jest, lepiej nie dotykać, to się okazało, że to się przeradzało w przyjemność. I mysz na przykład się robiła ciekawa, tak? Ojejku, co to jest? Może spróbujmy. I to też się odnosi do dotyku i do przyjemności i do próbowania różnych rzeczy takich w aspekcie gdzieś seksualnym też nawet, nie? Ale to dotyczy dotyku też i seksualnego, i nieseksualnego, że jeżeli my zadbamy o to bezpieczeństwo i zadbamy o taki przyjemny nastrój, to rzeczy, które być może w normalnych okolicznościach nie wydawałyby nam się atrakcyjne, nagle się mogą okazać atrakcyjne i bardzo przyjemne. I na odwrót, jeżeli my jesteśmy na wysokim poziomie stresu, a przez ostatnie 2 lata byliśmy na wysokim poziomie stresu przez pandemię, a teraz nam jeszcze dowaliła wojna, to na wysokim poziomie stresu nawet te rzeczy, które normalnie sprawiają nam przyjemność, powodują, że nam się włącza alarm i że możemy nie chcieć. Więc to jest naprawdę zadbanie o siebie i zadbanie o te warunki, i zadbanie o to, żeby ten poziom stresu zniwelować, przynajmniej w środowisku zewnętrznym, przynajmniej w tym, że okej, spotykam się z ludźmi, w towarzystwie których się czuję na przykład bezpiecznie, tak? A nawet jak ich nie znam, to ich trochę poznam i się mogę poczuć bezpiecznie. I dopiero wtedy przechodzenie do dotyku, czy do jakiejkolwiek innej czynności, która ma wywołać przyjemność, może się okazać takie, że to rzeczywiście nas otwiera, rzeczywiście powoduje, że jesteśmy bardziej skłonni do eksperymentowania, tak? Gdzie w tym środowisku, w które zostaliśmy wrzuceni z zewnątrz trochę, jeżeli pozwoliliśmy na to, żeby to nas za mocno dotknęło, będziemy po prostu najzwyczajniej w świecie reagować nawet na to, co zwyczajnie nas też rozluźnia, jako na coś, co jest stresorem, jako na coś, czego nie chcemy. Nawet wtedy bliskie osoby mogą być traktowane jako agresorzy, tak? Nawet jeżeli nic nie chcą złego od nas. Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo istotne, ważne i No i to jest tylko jeden z elementów, <laughs> który dotyczy tego, jak sprawić, żeby ten dotyk był raczej po stronie w spektrum przyjemności i karmienia, niż czegoś, czego nie chcemy, tak? Jest inna sytuacja, jeżeli gdzieś tam na jakiejś, właśnie na jakichś dotykankach ktoś nas przytula, ktoś nas dotyka i mamy z tego fajną przyjemność, a jest inaczej, jeżeli na przykład w autobusie ktoś się tam do nas przyklei i nas gdzieś macnie, nie? To jest zupełnie inna reakcja.
Słuchaj, ja cię trochę zatrzymam w tym momencie, bo nie chodzi nam w tych rozmowach o to, żeby wyczerpać temat, <laughs> tylko żeby zachęcić Was, widzów, do tego, żeby poeksperymentować, podoświadczać i przyjść do nas po prostu na warsztaty.
<laughs>
I to jest chyba takie miejsce dobre na to, żeby Was zaprosić. Ja jeszcze na koniec tylko mrugnę okiem. Ci, co mają wiedzieć, to wiedzą, o co chodzi. <laughs> Buziaki.